Cześć, stary Krasek, a to jest kolejny odcinek z Minecraft! Właśnie. Mm, to, tu jest Pupcio, tak. To jest Pupcio, perfekcyjny Pupcio. Yy, idziemy w dzisiejszym odcinku, nikt tego się nie spodziewał, koteczki ty moja. Yy, do... O, wreszcie jesteś na swoim miejscu. Bardzo dobra robota. Mm. Tu jest świnia, nie wiem jak tu się znalazła, ale znalazłaś się jakoś, co? O właśnie, perfekcyjnie. Yy, idziemy do druida naszego kochanego, ponieważ będziemy mu zapalać yy, perfekcyjny portal. Proszę państwa, idziemy tam. Aha, ale nic nie wziąłem do jedzenia, wracamy się. I już jesteśmy po krótkiej przerwie, prawda? Ała! O! O, moje ścięgno na głowie! Wracamy po krótkiej przerwie. O, musimy zejść głębiej, właśnie. Jesteśmy w... Jesteśmy gdzieś. Trzeba gdzieś w któryś kierunek iść. Ja wybieram ten kierunek. Dobra, tu jest jakiś wodospad. Magma blok. Piasek dusz. O to właśnie nam chodzi. Troszkę. O, właśnie. Tu jest perfekcyjny. O, pi- glowstone. Glowstone jest nam potrzebny. Nie wiem, czy tyle wystarczy. Mamy tyle. Dobra, jeszcze troszkę. Tak z dwa staki to wystarczy. Na razie tyle. Wow, co za widoki perfekcyjne, takie jezioro tajemnic. Oj, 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 mamy twierdzę, twierdzę, twierdzę. Tajem, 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 nie przystajem. To jest jakieś zamczysko. Może, a może nie. O, dokonał postępu, potwora forteca, czyli co? Co się zrobił? A, o to, tylko że ciemno jest, więc rozjaśnijmy sobie, o. Będziemy tak stawiać. Tu są, o, są paprotki. O, to ten, a masz jakiś piasek dusz?
Wykopałeś? Bardzo dobra robota. O, mamy dwa diamenty. Złote zbroje i takie. Jest problem, bo nie mamy pochodni. Haha. O, jest następna skrzynka, która nie jest już pusta, bo mam siodło. I to jest ślepy zaułek. Wielkiego przedsionka chwały. O, skrzynka. O, perfekcyjnie, skrzyneczka. Co tu się dzieje? Cała zabawa mnie ominęła. Siema! Ziutek, ja cię rozpiździę. Pa, jakie za, zacięte. Chodź ta. Tu, dajesz do światła, aby widzowie widzieli twoje... A. O, mamy blaze, proszę państwa. Yy, oj, oj, oj. Chodź ta na rozgrzewkę, paniusie. To jest właśnie potęga. Bardzo serdecznie żegnam was po cichu, ponieważ Pupcio lubi sobie grzebać w nosie. <laughs> To nie jest prawda. Ha, ha, ha. Dobrze, więc zostaw subskrypcję, łapecję w górę, yy, komentarz też zostaw, jak możesz, a jak nie możesz, to to przykro mi. Więc do następnego. Cześć!